W dzisiejszym filmie ponownie wracam na noob konto, mam trochę więcej sił niż w poprzednim filmie. Farmiłem całą noc i już możemy tak naprawdę na samym starcie tego filmu pokonać tego pierwszego kokosowego bossa. Jakby dla was to pewnie nie jest duże wyzwanie, ale dla takiego noobka jak ja, no to jest to spore wyzwanie. Zobaczcie, możemy już go na luzie sobie pokonać. I dzisiaj mamy też idealną okazję do tego, żeby wrócić, bo zobaczcie, że za 20 godzin pojawi się limitowany pet. Po pierwsze, mam nadzieję, że ten pet będzie darmowy i rzeczywiście będzie OP, a po drugie możemy sobie tutaj, chociaż jeszcze nie możemy w sumie. Jeszcze muszę pokonać 24 bossy. W sumie teraz już 23. Dobra, pójdźmy może tego pierwszego pokonać w takim razie. Myślałem, że już będę mógł to odebrać, ale dobra, pokonajmy 23 te bossy i na starcie odbierzemy właśnie tego peta i jeszcze tutaj w ogóle kluczy mam sporo, chociaż nie wiem, czy będę mógł je otworzyć, bo jakby do tego winy są potrzebne. Dzisiaj musimy na pewno duży progres zrobić i mam nadzieję, że ten OP limitowany pet nam w tym właśnie pomoże. Ustawmy sobie w sumie autowalkę i w ogóle też rozwaliłem tego czempiona i mi się liga odblokowała. Ciekawe, czy to się opłaca dla takiego nubasa jak ja. Ile ja mam siły normalnie? Mam 256 milionów tutaj, tutaj 13 milionów i tu 45 milionów. Czyli no mam ponad 300 milionów siły. Zobaczymy, kogo nam dobierze tutaj. Aha, bilionowych, no dobra, no fajnie, dobra, już się pobawiłem w tą ligę. Na razie za nią podziękuję, tutaj rozwalmy jeszcze 23 te bossy. Dobra, chwilę to zajęło, w sumie nawet dłużej niż się spodziewałem, ale zobaczcie tutaj, mamy już do odebrania to, więc sobie to odbierzmy. Aha, dobra, bo ja chyba dłużej w gierce muszę być. Czy mi to dodało, czy mi tego nie dodało? Dodało mi to i dwa TP mi dodało, zbugowane to jest, no dobra, w sumie dla mnie spoko, że dwa mi dodało. Może ja to sobie tak mogę klikać i mi będzie cały czas dodawać te pety. Zobaczmy. No nie, niestety tak to nie działa, dwa po prostu mi dodało, nie wiem czemu, ale no jak dla mnie spoko, no bo wcześniej mieliśmy tego peta. No dobra, to mamy już trzy takie pety, które dają nam sporo. Przydałoby się trochę winów po farmie, żebyśmy mogli teraz skrzynki pootwierać, bo mamy 3,3 biliona, no to nawet na jedną złotą nie mamy. A więc dobra, weźmy się za farmienie właśnie winów. Albo w sumie ja tak naprawdę zapomniałem, że teraz jest sezon, a więc może na początku lepiej za ten sezon się wziąć, bo oni podobno ten sezon już naprawili, bo przez długi czas było tak, że te potki z tego sezonu nic nie dawały. I w ogóle tu mamy jajka 3 do odebrania. Znaczy, no w sumie to jedno, bo nie mam premium pasa, tylko tu tak dziwnie pokazuje, jakbyśmy mogli to odebrać. Dobra, ale odbierzmy sobie jedno w takim razie. Może coś ciekawego nam wyleci, jakaś legenda nam wyleciała, ciekawe, czy ją założyć będziemy mogli. Prawdopodobnie nie, zobaczmy w sumie. No nie, niestety nie możemy, gdzie ta legenda w ogóle jest. No niestety 350 daje, no to ta legenda jest tak słaba, że nawet dla mnie takiego nubka, który ma ledwo trzeci world odblokowany, jest słaba. Powinni to poprawić, bo to już coś nie tak jest, jak taki nub jak ja nie może założyć takiego peta. Co tu dalej mamy w tym sezonie? Nie wiem, powiem wam, że poczekajcie, muszę zmienić ten język, bo tego polskiego nie da się czytać, nie rozumiem kompletnie tego. Po angielsku więcej rozumiem niż po polsku w Robloxie. Dobra, i teraz od razu lepiej wiem, że muszę skraftować 3 pety, no i 50 jajek otworzyć. Dobra, w sumie to zróbmy to inaczej. Przetestujmy, czy te podwójne winy rzeczywiście działają. Jakby zobaczmy, ile dostajemy winów bez tej potki i później zobaczymy, ile będziemy z tą potką dostawać. Bez tej potki dostajemy 10 milionów winów. Odpalmy tą potkę i zobaczmy, czy tutaj w ogóle jeszcze jakby u góry się pokaże, bo jakby no to też niekoniecznie może działać. Zobaczmy, czy dostaniemy 20 milionów. Tu się pokazuje 20 i tutaj też 20 dostajemy, czyli no ta potka już działa. Jeszcze w ogóle tak naprawdę zapomniałem o jednej rzeczy. My Pety na winy robiliśmy. Musimy sobie te pety pozakładać. Mamy nasze 3 pety pod winy i zobaczmy, ile teraz wyfarmimy. 24 miliony. Niech trochę się to pofarmi, żebyśmy chociaż mieli na jakieś jedno złote jajko. Znaczy w sumie nie złote jajka, tylko złotą skrzynię tutaj. I tak naprawdę jak farmimy tego bossa, to też farmią nam się tutaj jajka i mam już tutaj 331 jajek. No to jakiś gigantyczny opening też tego zrobimy, ale to później. Na razie pofarmy tutaj na tym bossie trochę więcej winów. I trochę przyfarmiłem i mamy teraz 8,8 biliona, więc no mamy aż na jedną skrzynkę. Ale powiem wam, że tak się zastanawiam, jaki jest najlepszy sposób na to, żeby poprawić naszą moc. No czekać na tego OPP-ta, ale co się bardziej opłaca? Te jajko otwierać tutaj, bo tutaj na pierwsze nas stać, no na trochę tych pierwszych, bo ono kosztuje 5 milionów, czy może lepszym sposobem byłoby tutaj poprawienie tego Atlantis Swordu, bo ja jakby tu bardzo mało czasu byłem, no i nie jesteśmy w stanie żadnego bossa tutaj pokonać. Nie wiem, otwórzmy sobie tą skrzynkę jedną tutaj, znaczy nie diamentową, złotą, za 5 bilionów. Zobaczmy, co nam ciekawego wyleci. Jakby chyba wyleci nam lepsza rękawica niż mamy, jakaś 320% nam wyleciała. No to całkiem dobra, 25% nie błąd, to w sumie może nie taka dobra. No ta dużo nam daje. Dzięki tej rękawicy mocno sprogresujemy i może sobie też lepszego trailsa kupmy. I teraz mamy 4,4 biliona, ale musimy oczywiście poprawić sobie naszą siłę, tylko co bardziej tu się opłaca robić? Bicka czy może ściskacz jakby? Musimy nasze najlepsze pety oczywiście założyć. No ściskacze możemy takie sobie tu założyć. No nie, na ściskaczach więcej się dostaje, dużo więcej się dostaje. Załóżmy ściskacze. I teraz już możemy lepszego założyć. No musimy zrobić tak, żebyśmy maksymalne ściskacze mogli założyć i musimy to na dłużej zostawić, żebyśmy no finalnie któregoś z tych bossów byli w stanie pokonać. Ewentualnie jeszcze możemy rebirtha zrobić, bo ja jakby mam na tym koncie bardzo mało rebirthów. Ile tu mamy rebirthów? 300%. Dobra, zróbmy rebirtha. Nie wiem, czy to resetuje tą siłę eventową, ale no trochę tych rebirthów będzie mieć dodatkowych. I w ogóle teraz super rebirth moglibyśmy zrobić, ale no na nubie na razie to się nie opłaca. Dobra, ostatni rebirth, dobra, 480% myślę, że się opłacało. Teraz wróćmy tutaj i w ogóle tu nam nie wyzerowało tego. No dobra, to myślę, że to miało sens, żeby tak zrobić właśnie. Dobra, i teraz zostawiam na dłużej, żebyśmy nafarmili chociaż na jakieś tutaj te bossy, no bo i tak musimy czekać jeszcze 14,5 godziny na OP limitowanego peta. I trochę czasu w sumie minęło, w sumie to całą noc i przez całą noc udało nam się wyfarmić 5,7 tryliona i też trochę rozwalałem sobie drugiego bossa, bo na razie jesteśmy w stanie pokonać tutaj tego drugiego bossa. Na luzaku go pokonujemy, do tego trzeciego chyba z tego co sprawdzałem to mi brakuje dużo, ale w sumie zobaczmy jeszcze jak to wygląda tutaj. No trochę mi brakuje, chociaż nie, musiałbym mieć tak z 25 trylionów, żeby to na autoklikerze rozwalać, tak mi się wydaje. Ale za to mamy już na dwa takie jajka. Zobaczymy, co nam wyleci. Nie, może jakiegoś laka w sumie sobie odpalmy. Czy mamy jakąś potkę na laka? Mam jedną potkę na laka, to szkoda jej w sumie używać. Tutaj coś mamy? Nie, tutaj nic nie mamy do sklejmowania, tu w ogóle nie ma potek na laka. Tu są na goldy, a tu są na voidy. No to możemy sobie potki na voidy i Goldy użyć. Chyba że z sezonu tutaj coś mamy. Tu mamy jedną potkę na laka, gdzie będzie kolejna? Tu będzie kolejna. Dobra, to użyjmy tej jednej potki na laka, to i tak jest tylko na 5 minut. I otwórzmy sobie aż dwa jajka. Zobaczmy, co nam wyleci z pierwszego. Epic nam wyleciał. Chyba gold nawet. Czy on po prostu taki kolor ma? Nie, taki kolor ma, ale 7% na niego było. Dobrze, że nam ten nie wyleciał, Evil Shark, bo zaznaczyłem usuwanie tego peta przez przypadek. Dobra, teraz drugie jajko otwórzmy, bo jeszcze tylko na tyle nas stać. No i teraz jakiś taki. Dobra, zobaczmy, co te pety dają. Gdzie one w ogóle są? Tu mamy tego, on 150 daje. No dobra, to tego pierwszego jajka w ogóle nam się nie opłaca otwierać. Musimy co najmniej do tego farmić. Ale no powiem wam, że ten Atlantis naprawdę ciężki jest. Rozumiem was, jak narzekaliście, że tu jest trudno, bo no dla takiego nubasa jak ja jest. Dobra, ale jeszcze musimy i tak 3 godziny czekać, aż będzie ten OP pet i wtedy mam nadzieję, że już mocno sprogresujemy. O, tu nas ktoś dodał. Przyda nam się 10%. Tu jeszcze w ogóle możemy sobie odebrać. Tu może nawet na tym koncie się opłaca odbierać te daily nagrody. Dobra, zróbmy to tak. Tu mamy potkę na podwójne winy, a więc odpalmy sobie tą potkę. Tutaj zdejmijmy te dwa pety i załóżmy sobie podwójne pety. I pofarmy sobie to jeszcze trochę na tym drugim bossie. Ile w ogóle teraz będziemy dostawać? Wcześniej dostawaliśmy 28, teraz dostajemy 61, no to powiedzmy w miarę. W ogóle ciekawe, czy jakieś klucze dobre dostałem. Zobaczmy w sumie. Czy jakieś diamentowe dostałem? Jeden diamentowy dostałem, tylko no taki problem jest, że 5 trylionów winów potrzebujemy. Może jak tego OP peta dostaniemy, to nam się uda tyle nabić. Dobra, ale niech to się farmi do jakiejś, nie wiem, większej ilości. Dobra, i powiem wam, że pojawił się ten event, ale trochę się zawiodłem na tym evencie, bo miałem nadzieję, że no nie wiem, że maksymalnie godzinę, dwie będę musiał na to poświęcić, dostanę tego peta. Zobaczcie tutaj, 15 tierów sezonu muszę zrobić, jakby nie da się tego zrobić w ciągu godziny, dwóch, czy nawet jednego dnia, bo musimy tutaj jeszcze tylko tak naprawdę jajko otworzyć i dostaniemy 150 expa i za to wbijemy sobie 8 tier i tutaj jeszcze mamy 350 expa za 5 jajek i za to wbijemy, no nie wiem, z 10 tier, a więc troszeczkę, no mnie zawiódł ten quest, trochę to tak dziwnie zrobili. Miałem nadzieję, że coś dla nubków dodadzą, żeby to łatwiej się dało zrobić, ale no dobra, i tak to porobimy. Tylko w ogóle ja zauważyłem jedną rzecz, ja dostałem więcej tych limitowanych petów. Nie wiem w jaki sposób, ale no zobaczcie, że więcej dostałem ich i możemy sobie je na bigi przerobić. I teraz mamy tutaj takie dwa pety, które dają nam po 1500, a więc no teraz mamy trochę lepszy team. Gdzie tak naprawdę jajka możemy potwierać? Nie wiem, pofarmy trochę winów, potwieramy sobie jakieś takie normalne jajko, bo i tak dużo tych jajek musimy otwierać. Może akurat trochę poprawimy nasz team. Teraz mam 3,5 tryliona, z którym bossem będę mógł walczyć. Czy tutaj tego damy radę uwalić? 1,6 tryliona ma. Jakby na autoklikerze, no uwalam go sobie, ale czy na tym autofajcie go uda nam się uwalić? No w jakiś sposób się udaje, albo zobaczmy tutaj, weźmy na tego pirata i zobaczmy, czy na tym uda nam się go uwalić. No też nam się udaje tego bossa uwalić, ale no tak troszeczkę wolno to idzie. Nie wiem, jakiegoś trailsa lepszego sobie kupmy? Nie, no trails jest drogi. Dobra, zróbmy tak, że chciałem powiedzieć, że potka na podwójne winy odbierzemy, ale nie ma. Dobra, to musimy trochę sił wyfarmić i będziemy musieli tutaj te jajka potwierać, no bo to potrzebujemy do tego questa. No troszeczkę szkoda, powiem wam. Nie wiem, może na głównym koncie za Robuxy sobie ten sezon kupię, zobaczymy. Na razie kliknijmy sobie autofight i powalczmy z tym piratem, żeby winów więcej nabić, żebyśmy mogli właśnie te 500 jajek otworzyć sobie. Trochę się przyfarmiło tych winów, ale w sumie zanim to potwieramy, to zobaczcie, jak te w ogóle pety schodzą. Już 2000 ich jakby zeszło. To jest dziwne, bo w tym momencie raczej sezon obstawiamy mało osób. W ogóle uważam, że no ten quest jest giga skamerski.
Bo jeżeli nie robiliście tego sezonu, to w tym momencie już nie odbierzecie tego peta, bo to jest tylko do soboty. Musimy pójść teraz na główne konto i na głównym koncie kupić sobie ten sezon za Robuxy, zobaczymy, co się stanie, bo no chciałbym takiego jednego chociaż peta mieć. Nie wiem, czy uda nam się na nubie wbić to, bo na nubie mamy prawie 8. tier, jeszcze tu mi został jeden quest i tutaj też jeden. Możliwe, że też go zrobimy, bo jeszcze jajek mamy 1400 do otworzenia, więc w sumie dwie rzeczy naraz byśmy robili. Te jajka tak czy siak muszę otworzyć, jeszcze może coś ciekawego byśmy wydropili. Ale dobra, teraz przejdźmy na chwilę na główne konto właśnie, bo tam chcę kupić tego peta, zobaczymy, co on daje. Dobra, i tutaj na głównym koncie mam więcej tierów tego sezonu, bo tu mamy 11 tierów, ale tu już mam wszystkie questy zrobione, a więc za 2 dni i 19 godzin dopiero mógłbym jakby sobie kolejne zrobić, które może by mi dały ten 15 tier. Tylko problem jest taki, że dzisiaj już jest środa, to się kończy w sobotę, czyli może na styk w normalnym przypadku bym to miał na głównym koncie, gdzie mam wszystkie Game Passa, więc trochę pay to win to jest niestety. Jakby no, musimy to zrobić inaczej, oczywiście musimy sobie po prostu za Robuxy te tiery kupić do 15, no i wtedy będziemy mogli sobie to odebrać. Zobaczymy, co się stanie, bo podobno ten pet nie działa i tego peta się nie dostaje, no ale no obstawiam, że większość z was jest ciekawa, co się stanie, jak odbierzemy sobie właśnie tego peta, więc sobie go po prostu odbierzemy. Znaczy w sumie może nawet nie peta, skoro to podobno nie działa. Dobra, i tutaj ostatni jakby tier i mam już 15 tierów. Dobra, i git, mam 15 tierów i teraz musimy pokonać czempiona z pierwszego świata, no to w sumie to nie będzie trudne, no bo po prostu musimy sobie tutaj tego gostka pokonać. Raz muszę dosłownie kliknąć, dobra, w sumie więcej razy i czy tu mi zaliczyło to? Zaliczyło, dobra, jeszcze musimy na drugi świat na szybko pójść i tam pokonać tego peta, bo to ogólnie jest itemek UGC, to możecie sobie na web założyć taką wielką pięść, ale zresztą, tylko kurczę, nie tego tutaj. Zaraz zobaczycie sami w sumie, jak to będzie wyglądać. Musimy tutaj tego jeszcze bossa pokonać. Dobra, i ukończyliśmy. Teraz możemy sobie to sklejmować. No i niby sklejmowane, za 0 robuxów tutaj sobie jakby kupujecie właśnie taki itemek. No i mamy taką głowę i czy dostaliśmy jakiegoś peta? Obstawiam, że nie, bo to tak jak mówię nie działa podobno. Tutaj ten Magic Triceraptor nie, to jest z ostatniego świata. Czy gdzieś tutaj jest ten pet? To powinien być jakiś duży pet w takim kwadracie jak huge pet, a więc nie powinienem go ominąć. Tutaj mamy takie Wyverny, ale to już miałem te pety. No nie, nie ma tego peta. Tutaj jeszcze w sumie kliknijmy jakoś bez, może się założy, może on nawet jest lepszy niż moje obecne pety, ale no nie, nie ma. No to powiem wam, że giga scam ten itemek UGC jest. Idę poszukać jeszcze na Discordzie informacji, o co z tym chodzi, jak to będzie działać. Dobra, i powiem wam, że wiem, w jaki sposób to działa. Jak widzicie, no po prostu to jest coś takiego na głowę, ten itemek właśnie UGC, ale peta dopiero dostanie się w sobota, więc był event, gdzie było napisane Limited OP Pet, a dostaliśmy itemek UGC, a peta dopiero w sobotę dostaniemy. No nie, no ten event to jest totalny scam, powiem wam. No ale no dobra, w sobotę jak będzie update, to się przekonamy, jakiego OP peta dostaniemy i jeszcze jakiś w ogóle Game Pass jest też za zrobienie tego, więc no polecam wam spróbować zrobić te 15 tierów, bo coś dobrego za to możecie dostać w sobotę, jak będzie update. Dobra, ale wracamy jeszcze na noob konto, bo tam jeszcze dużo winów jest. Dobra, jeżeli chodzi o nooba, to mamy 54 biliony winów, a więc całkiem sporo, tak mi się wydaje. Za to moglibyśmy sobie już otworzyć dużo tych jajek, trochę mniej tych, no i troszeczkę mniej tych. W sumie nie wiem, które nam się opłaca otwierać. Spróbowałbym każdego jajka, zobaczymy, jaką Tutaj pety mają moc, może są lepsze od tych petów, chociaż nie wiem w sumie. Tylko w sumie zanim to zrobimy, to oczywiście odpalmy sobie potkę na laka. Mam już dwie potki na laka, tutaj na goldy, no i jeszcze na void wiadomo. Po prostu otwórzmy sobie tu jedno jajko i wyleciał nam taki legendarny. Wyleciał nam ten, na którego było 15%. Zobaczmy, ile on daje. On jest tutaj i daje 86, no to niedużo. Ten tutaj ile daje? Jakiś taki rare nam wyleciał, Koko. No i on jeszcze mi daje. Dobra, to musimy trochę to jajko potwierać. No tu się na pewno nie opłaca otwierać, bo tu już się grubo zaczyna. Chociaż tutaj 625 milionów mamy na niecałe 100 takich jajek. Dobra, powiem wam, że to bym potwierał, bo tu wydaje mi się, że będą mocne pety. Jedno sobie otwórzmy, jakaś omega nam od razu wyleciała, Venti. Ile ten Venti daje? No on daje już dużo, on daje 245 na zwykłej wersji. Dobra, za wszystko sobie otwórzmy po prostu to jajko. Wydaje mi się, że to będzie bardziej opłacalne, więc ja odpalam autoklikera, no bo nie ma tutaj autohacza i niech to się otwiera za wszystko. Zobaczymy, czy jakkolwiek poprawimy te dwa tutaj pety. Dobra, i na razie otworzyliśmy za połowę i mamy pełny ekwipunek. Kliknijmy sobie Craftal i mamy jakiegoś huge'a w ogóle chyba. Zobaczmy, czy coś nam się poprawi. No, nie za bardzo. Te pety dają tutaj po 200 coś. 487. Kurczę, no. Jakbyśmy dwa takie jajka tutaj otworzyli ewentualnie, to może to by bardziej nam się opłacało, żeby jakkolwiek team poprawić. Spróbujmy tak zrobić. Dobra, od razu nam Bolt wyleciał, ten tutaj, na którego było 23%. No i tutaj Phoenix niestety. Zobaczmy, ile teraz te bolty dają. No i tak niedużo, powiem wam. Musielibyśmy naprawdę dużo tych winów przyfarmić. I też ten sezon jeden zrobiliśmy. Już mamy 8. tier. Dobra, powiem wam tak, do soboty będę katować ten sezon, żeby dostać tego OP peta i oby wtedy nam się udało zrobić duży progres. No i w tym filmie to będzie na tyle.